Cześć ludzie, witam Was Maciek ze Skok W Bok. Dzisiaj zabieram Was ze sobą do jednej z najważniejszych atrakcji turystycznych na Phuket. Jesteśmy w jednym z najwyższych, o ile nie najwyższym punkcie widokowym na wyspie, u podnóży Wielkiego Buddy. Zaraz go Wam pokażę. Proszę bardzo, jest Wielki Budda. Wielki Budda jest phukeckim klasykiem, budowany od co najmniej kilkunastu lat. Jest mniej więcej tak jak ta słynna katedra w Barcelonie. Budowa trwa wiecznie, zresztą widzicie rusztowania. To wszystko powstaje podobno z datków wiernych, którzy tu przychodzą i kupują różnego rodzaju cegiełki. Można kupić jakąś płytkę marmurową, można kupić blok cementu. Są ceny podane i też możecie się przyczynić do sukcesu tego dzieła ku chwale Lorda Buddy. No ja tutaj przychodzę ilekroć mam gości. Teraz na przykład odwiedza mnie mój tato, więc zabrałem tatę do Wielkiego Buddy. No i sobie wędrujemy dookoła. Tutaj przy Wielkim Buddzie największą zaletą tego miejsca nie jest sam Wielki Budda, który jest, cóż, wielki. Największą zaletą tego miejsca są genialne widoki na okolice. Zresztą zerknijcie sami. Jest widok na połowę Phuket. To jest na przykład zatoka Chalong, Chalong Bay. Dalej na północ wzgórza, przepiękne, zielone. I druga strona wyspy, zachodnia. W tej chwili słońce zaczyna zachodzić, więc jest atmosfera romantyczna. No i przychodzimy tutaj, robimy zdjęcia. Wstęp do Wielkiego Buddy jest całkowicie darmowy, co jest rzadkością na Phuket. I to jest na pewno jedno z tych miejsc, które warto odwiedzić. Także jeżeli traficie na Phuket, to wsiadajcie w auto wynajęte, bo to najlepszy sposób przemieszczania się po tej wyspie i ruszajcie ku temu tam posągowi. Jeszcze podejdę, pokażę go wam z przodu. Jak widzicie, turystów nie brakuje. Za mną trzy panie z Korei, zdaje się, pełno Rosjan. Proszę, mnisi, którzy pewnie się też przyczynili do, no jeszcze nie sukcesu, ale budowy tego miejsca. No, a tutaj sam główny zainteresowany Wielki Budda. Jeszcze wlepię w to wideo parę obrazków z naszego spaceru dookoła. Z Phuket dla Skok W Bok, Maciek Klimowicz.
Jesus loves us. Buddha smiles. Yes, yes. Jesus loves us. Buddha smiles. Yes, yes, yes.